Przyrzeczenia złożone w dniu święceń wobec biskupa i świętego ludu Bożego?
Chcę.
Czy chcesz pobożnie i z wiarą sprawować misteria Chrystusa na chwałę Boga i dla uświęcenia ludu chrześcijańskiego zgodnie z tradycją Kościoła?
Chcę.
Czy chcesz pilnie i mądrze spełniać posługę Słowa, głosząc Ewangelię i nauczając prawd wiary katolickiej?
Chcę.
Czy chcesz naśladować przykład Chrystusa, dobrego pasterza, i nie szukając własnej korzyści, troszcząc się o zbawienie ludzi?
Chcę.
Czy chcesz coraz ściślej jednoczyć się z Chrystusem, Najwyższym Kapłanem, i razem z Nim samego siebie poświęcać Bogu za zbawienie ludzi?
Chcę.
Niech Bóg Cię zachowa w swojej miłości i hojnie udzieli Ci swego błogosławieństwa.